Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie w moim kolejnym filmiku z samochodu. Mamy sobotę rano i Kundzia właśnie wybiegła z domu. Jadę biegiem do apteki, bo coś zaczyna mi się dziać z oczami. Czuję po prostu. Ja jakiś czas temu, około roku temu, może troszkę mniej, miałam ogromne zapalenie spojówek, ale to po prostu ropa lała mi się z oczu po prostu ciurkiem. Nigdy czegoś takiego nie miałam, a wtedy mnie to mocno wystraszyło, bo przez 3 dni naprawdę te oczy były całkowicie zaropiałe. I nie chcę, żebym teraz na święta miała to samo. Powiem Wam, że zatarłam oczy i boję się, że coś sobie zrobiłam. Strasznie mnie swędzą, strasznie mnie szczypią. Nie mam pojęcia, co jest grane, dlatego jadę do apteki. Wezmę na pewno sobie leki na alergię, to obowiązkowo, i na pewno kropelki do oczu. I zacznę, zanim coś się zaczęło dziać takiego poważniejszego, już działać. A więc jedziemy na podwórku. Powiem Wam, że mega świątecznie, jak widzicie za mną, chłopaków pełno na podwórku, a więc klimat jest. Powiem Wam, że waham się, czy to nie od rzęs. I już któryś raz myślę o tym, żeby je po prostu zdjąć na jakiś czas. Zobaczymy, jeśli naprawdę dostanę teraz znowu zapalenia spojówek, to chyba to będzie niestety znak, że czas zrobić sobie przerwę. No więc zobaczymy. I zapraszam Was serdecznie do oglądania. Zobaczcie, jak super wyglądają te wszystkie pompowańce przed domem. No tak mi się to podoba. Może to dla kogoś kicz, ale dla mnie to po prostu taka bajkowa kraina, a wieczorem to po prostu obłęd.
Nie chciałem tam, otwieram.
Jezu, ty nie umiesz w czapce chodzić, ty takie sztywne ruchy masz.
Bo mi spada na oczy.
Sztywne ruchy masz. Zobaczcie, Sobcia jak się na działkę wyszykował. Założył komin na szyję, czyli musiał nieźle tam ostatnio zmarznąć. Ty dzisiaj jesteś miły Mikołaj. Nie, <laughs> to już mi aferę przed chwilą o baterię zrobił. Bardzo, bardzo, bardzo miłe święta się szykują.
Ubieraj się biegiem, jedziesz obcinać piankę. Zaraz Mikołaja tutaj.
Dobrze. O Jezu! No i patrzcie, pod jemiołą, no! Dorwał mnie. Co za rozczochrany Mikołaj. Dziewczyny w domu siedzą, bo im zimno się zrobiło. Tu jednak jest taki mocny wygwizdów. Są plusy. Tak, na pustym polu, ale <laughs> jest dużo minusów. Co nie?
Sobcio tutaj marznie, ale zobaczcie, komin założył wyjątkowo, jak nie on, ale obcina przy wszystkich oknach piankę, ale zimno. Ja przyjechałam oczywiście z kawką dla nas, ciepłą, żeby Sobcio się tu rozgrzał. Ale powiem Wam, że nawet ostatnio rozmawiałam z teściem, że jednak okna dużo pomniejszyły tu przestrzeń. Takie mamy wrażenie, naprawdę. No i wstawiamy bigos, kochani. Właśnie sobie umyłam i naszykowałam mięso. Ja dodaję karkówkę i tej karkówki mam prawie 2 kilo. I dodaję łopatkę. Łopatki mam tak mniej więcej około kilograma, a więc mamy tu już <laughs> prawie 3 kilo, trochę dużo tego mięsa. I do tego jeszcze mam golonka, więc mięsa mam bardzo dużo, ale ja tak gotuję bigos pół na pół, czyli połowa kapusty, połowa mięsa. A więc działamy, kroimy sobie mięsko. Ja kroję w drobną kosteczkę, przesmażam z cebulą, z czosnkiem, a potem wszystko wrzucam do kapusty. Tu już mam naszykowane grzyby i śliweczki suszone, a więc działamy, działamy. Tu Sobcio mi przyniósł już gar z góry, bo ja mam taki specjalny garnek właśnie typowo do bigosu, a więc działamy. Piernik już w formie, teraz go wkładamy do piekarnika na 45 minut na 180 stopni.
I śnieżynka się będzie nam świecić.
O, będzie świecąca.
No oczywiście.
I jak? Zadowolona?
Pani mi dała na rączkę taką specjalną oliwkę.
Wow, schowaj mi tylko delikatnie. I byłyśmy właśnie na zdjęciu szwów. I jak?
Tak, nie bolało i było naprawdę 5 sekund, ale coś tam pan tak patrzy, czy coś tam jeszcze jest, czy coś tam i po prostu myślę, Boże, pewnie to ciasto, co jadłam przed wyjściem.
<laughs> Źle umyłaś zęby.
Bo tak, ale nie powiedział.
Wkręciło się kawałek piernika.
Nie powiedział w końcu, co tam było, ale tak, o, coś tam widzę. <laughs>
Ty, ale to nieśmieszne, może coś tam zostało.
Nie, nie wiem co.
Może ten tampon coś tam zaszywał.
Jaki tampon?
No przecież on ci wkładał tam ten tampon, miał się rozpuścić.
Jezu, wystraszyłam się. Nie, on się miał się rozpuścić.
Porusz się. Kundzia tradycyjnie sobie sieka rzeczy do sałatki i wkładam sobie do naczynek i jutro będę mieszała.
No, zmęczona jestem tam.
Petita już pada. Tak się z nami tutaj nagimnastykowała, że już pada. Pijemy sobie herbatkę. Zjadłyśmy właśnie bigos świąteczny.
Zobacz, co panierka zrobiła.
Wszystkie trzy. I tak przed chwilą Sobcio coś do mnie mówi. Spojrzałam na niego i się wystraszyłam. A on, zobaczcie, przed komputerem w okularach.
Nie gryzie sobie, daj.
Profesor, a on słyszy. Myślałam, że nie słyszy, a jak się ustawia. Niby jak ciężko tu pracuje obok. Ale zobaczcie, jak on ma tutaj z nami luksusowo. Tu ludzie narzekają, jak on ma trzy baby w domu. A on ma raj. Pracuje sobie w słuchawkach, a my tu obok jak myszki. A my tu obok jak myszki siedzimy. Nic nas nie słychać. Prawda, że masz raj?
Tato, prezenty znieś.
O, otworzymy.
Nie, nie, nie.
No miałeś prezenty zność.
Patrzymy, popatrzymy na nie.
Nie, ja już się nie odzywam, bo dopiero tu uciszał, bo dziewczyny śpiewały. Tutaj tak się śmieje, że taki ma raj, ale on po prostu nie może z nami tutaj <laughs> wytrzymać.
Jaki słodki brzusiek! Jaki słodki brzusiek! Patrzcie, jaki słodki brzusiek.
Nie widać, bo widać...
Au!
Co wy zrobiłyście?
Nadepnęła mi kolanem na nogę.
Sorry. Patrzcie, patrzcie.
Wow.
Jaki dzidziuś. Każdy ci lej.
Co ci zrobiła panierka? Patrycja cię dopiero uderzyła, teraz panierka ci zęba wybiła.
Teraz panie.
No. Zobaczcie minę panierki. Ja zrobiłam niedawno zdjęcie panierce i zobaczcie.
Mhm.
Pokaż.
Dobre. Musiałem nieźle za uszy naciągnąć.
Wygląda, jakby ją dusiła, no. A pokaż całościowo to zdjęcie.
Kundzia już się wykąpała. Założyłam sobie świąteczną piżamkę. Ja mówiłam chyba w poprzednim vlogu, że wszystkim na święta w rodzinie kupiłam takie świąteczne piżamki w kratę, a więc mamy wszyscy takie same, nawet dziewczyny i panowie.
Chodź, Nikola, pokażemy się. Nikola.
I oni nawet je założą.
No tak.
O, a tu są dziewczyny moje. Nie widać was, nie widać was. <laughs> Patty też w maseczce. Nikola też przed chwileczką miała maseczkę.
Nikola przed chwilą była.
A więc wszystkie się wykąpałyśmy. Założyłyśmy sobie świąteczne piżamki i maseczki.
A to nie chcę założyć.
Regenerujemy się przed jutrzejszym dniem, żeby być piękne i mieć piękną, nawilżoną i rozświetloną cerę. Sobcio dzisiaj piżamki nie chce zakładać, ale to dlatego, że pracuje. My tak się śmiejemy tutaj i sobie już w miarę chillujemy, a on pracuje. Składa dla Was film, żeby pewnie go wrzucić jeszcze przed Wigilią, a więc relaksik. Ja to tak lubię sobie wklepywać te maseczki.
A to będzie, że tata pracuje ciężko, a my to relaksujemy.
No, zaznaczam, że Kundzia była dziś normalnie w pracy. Wróciła, pojechała z Nikolką na paznokcie, bo jej obiecałam wyjątkowo na święta zrobić sobie paznokcie u kosmetyczki. Wróciłam do domu, posiekałam warzywa, ugotowałam i posiekałam warzywa.
Zimowa herbatka.
O, proszę bardzo. Posiekałam, ugotowałam i posiekałam warzywa. Przyprawiłam boczek. Poogarniałam w domu, zrobiłam pranie, pojechałam z Patrycją na zdjęcie szwów.
Jak opowiadasz, to mnie ten dzień męczy. <laughs>
<laughs> No, tyle rzeczy się wydarzyło, tyle rzeczy się wydarzyło, więc to nie jest tak, że my nic nie robimy,
Obrza się słodycze. Czemu jesz słodycze przed nosem?
tylko nie
Nie wiem.
<laughs> Będziesz miał później zobaczyć.
robimy. No dobra, więc
Od stycznia dieta. Właśnie opowiadałam
ostatni, ostatni.
dzisiaj babci, że po prostu ten rok tak szybko minął, że no nie zdążyłam nawet poćwiczyć. Przez 12 miesięcy nie miałam chwili, żeby poćwiczyć.
Ale nie masz wrażenia, że w tych maskach się tak wygląda źle?
Wygląda się creepy.
Taką mimikę ma się ograniczoną i w ogóle?
Wygląda się jak chorą.
<laughs> Nikola najlepiej wyglądała. Na niej ta maska to tak wisiała. Wyglądała jak taki glut. Tutaj taki wiszący.
Ma za małą twarz.
No, no, strasznie to wyglądało.
Odmładza się, a ma 6 lat.
<laughs> No, dobra, dobra.
<laughs>
Koniec, relaksik. Za mną pełno prezentów.
A pokaż tą Lucy, jak słodko wygląda. Jaka słodina.
Zaraz.
Bliźniaczki.
Zająłem się tym. Mam nadzieję, że ci się spodoba suknia. Kupiłem nową.
Trojaczki.
Nie mamy świadków, nie martw się. Chodź.
No i szkoda, że Nikola nie ma maski.
Wszyscy oszaleli.
Też powinieneś tak siedzieć.
Nie rozumiem, po co przyszła do twojego domu. I dlaczego mówią Ajsun do mojej matki? Nie mam pojęcia.
<laughs> Szkoda pieniędzy na to.
Będziesz nam zazdrościł cery jutro. Dawaj, dawaj, tobie zakładamy maseczkę i wskakuj w piżamkę.
Szkoda pieniędzy.
Ale ładnie byś
Tak.
Nie wstydź.
wyglądał, tak byśmy ci zrobiły.
Będziesz ze mną
I wtedy byś tak leżał. Merry Christmas.
Wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas.
Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry
A Merry Christmas.
and a Happy New Year.
Yeah.
<laughs>
Kochani, chcieliśmy Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia, wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. My jeszcze nie gotowe, dopiero się szykujemy, ale później po prostu nie będzie na to czasu, a więc wesołych świąt i wszystkiego dobrego. Pa!
Zgadza się.